Siemanero, przedstawiam Wam zajebisty sposób na naprawę tak uszkodzonego siłownika tylnego w C pięć. No i w Xantiach i innych tam gównach francuskich. Doszło do wyszczypania kołnierza uszczelki na tylnym siłowniku. Trzeba odkręcić sferę jakimś tam dziadostwem. Zobacz, ta tutaj widać uszkodzenie tego kołnierza. A tu se sfera leży. Tutaj trzeba zeszlifować ten cały kołnierz na równo. Pilnikiem. W chu. Oczywiście trzeba zabezpieczyć, wiadomo, żeby tam się opiłków nie napierdzieliło. Równamy papierkiem ściernym na kostce, żeby była taka w miarę powierzchnia równa. Zobacz, tało. No to i dajemy taką uszczelkę metalowo-gumową. Dobrze jest zabezpieczyć metalową część jakąś farbą albo coś, bo jednak później koroduje po pół roku. Dokręcamy sferę. Jak to wygląda? Ło. Elegancko, wszystko nic nie cieknie, jest zajebiście, nie trzeba nawet odkręcać tego siłownika, wszystko jest lodzio miodzio. Zapierdziela elegancko. <clears throat> Git malina jest.